Pielgrzymka. Co jest ważne? Co ma się dokonać przez ten czas tych dni od 31 lipca do 12 sierpnia? Pielgrzymka to nie tylko spotkanie z Matką Bożą na Jasnej Górze. Pielgrzymka to nie tylko moment wyjścia. To, co najważniejsze na pielgrzymce, dokonuje się zawsze w drodze. Dokonuje się pomiędzy startem a metą, która jest na Jasnej Górze. Te dni, mimo że brakuje wędrowania, brakuje przemierzania kolejnych kilometrów, są jednak pielgrzymką. Podjęliśmy decyzję, aby wybrać się w drogę, aby wyruszyć, aby z modlitwą wędrować w duchu na Jasną Górę. W przeciągu tych dni to w nas będzie dokonywała się przemiana. To my będziemy każdego dnia spotykali się z Maryją, to my będziemy trzymali ją za rękę, a ona będzie prowadziła nas do swojego Syna. Żeby w tych dniach nie zabrakło również takiego naszego fizycznego wędrowania, zapraszamy do wielu kościołów naszej diecezji, gdzie wieczorami po mszy świętej trwa modlitwa różańcowa. Taki jest tegoroczny wymiar naszego pielgrzymowania. W taki sposób staramy się tworzyć przez te dni tę jedną wielką wspólnotę pielgrzymkową, wspólnotę modlitwy, wspólnotę ludzi, którzy niosą w duchu swoje intencje na Jasną Górę. Może ten kawałek drogi, który będziemy pokonywali każdego dnia wieczorem do kościoła, będzie takim symbolicznym wędrowaniem. Może nie będą to długie i dalekie kilometry, może będzie to paręset metrów, ale zawsze jest to jakaś wędrówka, zawsze jest to jakiś mały wysiłek. Wysiłek, który jest potrzebny na tej drodze przemiany, jaka dokonuje się między decyzją wyruszenia w drogę, a dojściem na Jasną Górę. Zapraszamy, aby nie zabrakło nas w te sierpniowe wieczory w kościołach na modlitwie, abyśmy tworzyli tę jedną wielką wspólnotę pielgrzymkową, która idzie w duchu na Jasną Górę.